Tak słuchajcie, wygląda dom człowieka, który teraz mieszka w również zniszczonym, ale nie aż tak bardzo domu swojej córki w tej wsi. Za chwilę do nich pojedziemy, żeby z nimi porozmawiać yy, i dowiedzieć się dokładnie, co, jest, co im jest potrzebne w tej sytuacji, w jakiej się znajdują, w jaki sposób możemy im pomóc. Parę rzeczy już wiemy, ale chcemy dokładnie się dowiedzieć, co jest im potrzebne, i za jakieś 2-3 tygodnie im to po prostu przywieźć. Yy, tam, jak zresztą zobaczycie. Żyje kilka rodzin w podobnie opłakanej sytuacji. Oni wracają do swoich domów, czy raczej pozostałości po nich i próbują jakoś z powrotem zbudować swoje życie.

Тепер Ніколи нічого, ніком. Тепер діля свою голову, і більше Але врешті автімая в мене був, дім, Я лишила на людей на куті, а пошила всіх, я люблю. Сорту а люди, такі люди, такі сотнями в тандемі зі своїми писотками, з третього сьомого Герцями, герцями, сповнюють все сенсами, сенсами. Tak wyglądają domy i obejścia domów w, w miejscu, w którym przebiegał front. Nie ma światła, nie ma wody, nie ma gazu. Zaczynają wracać tutaj ludzie. Na szczęście jest lekka zima, ale i tak dzisiaj rano było minus 4, minus 5. Jest początek lutego, więc nie wiadomo co jeszcze przejdzie. Takim ludziom trzeba pomóc. Oni naprawdę są pełni optymizmu i nadziei, że jakoś będą w stanie odbudować swoje życie na tych kompletnie zniszczonych terenach. Pomóżcie ludkowie.